Siemka, w dzisiejszym właśnie odcinku zaprezentuję Wam unboxing myszki Razer Naga Refresh z 2012 roku, czyli tegoroczna edycja. Od razu chciałem Was przeprosić za mój głos, ponieważ mój głos jest troszeczkę chory i jak słyszycie go, no niestety, no nie wiem, a bardzo chciałem dla Was nagrać ten unboxing, więc dobrze. Tutaj na opakowaniu producent przedstawia nam swoją myszkę, logo, 17 klawiszy, jest napis Razer Synapse 2.0, czyli oprogramowanie, Razer Naga, czyli mysz dedykowana dla gier, MMO i trzy jakby panele wymienne, o czymś przekonam się za chwilę. Tutaj mamy oprogramowanie, 12 przycisków pod kciukiem, w sumie jest ich 17, a pod kciukiem mamy ich 12. Bardzo mi się przyda przy obrabianiu recenzji, poradników, vlogów. Tutaj tak samo mamy te trzy wymienne przyciski. Tak, tutaj mamy dokładne opisanie, że antypoślizgowe, teflonowa powierzchnia pod spodem. Działa to wraz z systemem Windows 7, jak i Mac OS. Razer Technology. Tutaj mamy tak, Expert, czyli to jest tak jakby seria. Get Imba. I tu mamy 3,5G sensor, klawisze, ultra, tutaj są to takie 100 Hz, czyli 1,1 milisekundy i ergonomiczny design, tak. Tutaj po otwieraniu bardzo jestem szczęśliwy, że udało mi się uzbierać na tą myszkę i kosztowała mnie ona aż 300 zł. Auć, o Jezus, naprawdę. Tutaj mamy 12 przycisków od 1 do 12 lub nam przyciskiem od dołu, więc to możemy zamknąć i wystarczy, że ją tu otworzymy. O. Tak, otwieramy od góry. Tutaj jest taka szufladka, jeśli nie wiem, czy widzicie tutaj. W tym miejscu jest taka szufladka, za którą wystarczy, że pociągniemy. Ok. Czyli tutaj położymy to. Paragonik. Myszkę na razie odłożymy. Mamy tutaj samą karteczkę. Kartonik i coś się znajduje w tym kartoniku. Sorry, że jest trochę mało miejsca, ale jednak no. Niestety.
Jestem troszkę ledwo co wstałem z łóżka i myszka właśnie nie przyszła, więc... Ale jednak cena 300 zł troszkę boli, ale myszka bardzo ma fajną opinię. I właśnie 16, 12 klawiszy pod kciukiem bardzo mi się przyda. Już myślę, że wykorzystam je wszystkie. Jak widzimy standardowo Razer, są jakieś ekspert, MMO, jakieś instrukcje, jakieś takie... Tu mamy naklejki na klawisze, widzę. Pod wyczucie, to jest też bardzo fajne, żeby nam się nie myliły klawisze. Więc super. Jakieś materiały promocyjne. Oczywiście naklejki Razera, tak samo jak Apple dodaje do swoich urządzeń naklejki ze swoim logiem. Odłożymy na razie tutaj. W tych materiałach instrukcji nic jakiegoś super przydatnego, tutaj nie ma nic. I tutaj są wymienne panele, o których wam mówiłem, że możemy myszkę przypiąć. Są dwa, trzeci przy myszce, ale to o tym opowiem już w czasie recenzji, która na pewno się niedługo, jak ogarnę tą myszkę, pobawię się programowaniem, to recenzja się na pewno na moim kanale pojawi. Teraz wracając do myszki, tutaj z tyłu jak widzimy nic, tylko do kabla, tutaj mam kabel. Bardzo fajny ten kabel, takim materiałem przyciągnięty. Tu widzę złoty styk USB, bardzo porządny. Z tego co czytałem, myszka ma kabel, znaczy się myszki ma około 2 metrów. Tutaj przyciągniemy kabel. O. I wszystko pięknie, ładnie. Jak widzimy, to oczywiście myszka. Tu mamy folikę i teflonowe podkładki pod nią, jak widzę. Myszka już jest dosyć solidna, naprawdę wygląda świetnie. Już tylko teraz chwilkę się ogarnę i wracam do Was za chwilkę. Jak widzimy, tutaj podłączyłem myszkę. To jest przełącznik klawiatury numerycznej lub NUM w tym miejscu. Widzimy, nie widać lasera, więc naprawdę myszka fajnie. Widzę, że myszka jest bardzo wykonana, te 12 klawiszy jest podpięte. Tu mamy też przycisk środkowy, na boki się nie przechyla. Już w takim pierwszym kontakcie widzę, że myszka już jest idealnie dopasowana do mojej dłoni. Mam jakby idealne palce, bo do całej gamy z tych 12 przycisków dosięgam. Tu możemy zwiększać czułość. Niestety recenzja się pojawi później na kanale, ponieważ nie wam jeszcze oprogramowania Synaptic 2.0. O, jak widzimy, takie proste to jest.
Widzę, a naprawdę bardzo przydatne. Szkoda, że w poprzedniej wersji tego nie było. Ogólnie zastanawiałem się nad zakupem myszki Nagi, ale Epic, czyli tej bezprzewodowej. Jak stwierdziłem, że i tak mam gdzieś tą myszkę na biurku, bo mam laptopa, jednak coś ten kabel 2 metry mi starczy w zupełności, więc nie będę przepłacał tych 500 zł tylko za tą opcję właściwie bezprzewodową. Więc komentujcie, lubcie, subujcie, dzięki. Recenzja pojawi się na dniach mojego kanału, może około tygodnia.